Tak się udaje się na festyn trzech granic Polski, Czech i Niemiec, Unii Europejskiej. Właśnie tu się udaje. Właśnie na ten festyn tutaj. No bo jeszcze tak nigdy nie byłem na takim festynie e, Wspólnoty Europejskiej. Po prostu i chciał jakby być obecny i uczestniczyć w tym festynie Wspólnoty Europejskiej i zobaczyć, jak to wygląda. Właśnie udaje się tu, jak zbliżam się cały czas, tu zaraz zbliża się bliżej, bo idę cały czas, tu tak pokazuję, tu, bo tu ja jestem, pokazuję tak mocne te, właśnie, no, tutaj tak pokazuję, o właśnie, no, tu zaraz podejdę bliżej, właśnie, idę, tam słychać muzykę, ksiądz, a, flagi są Unii Europejskiej, kurde, no proszę bardzo, tu i nawet policja, no kurde. O, i tak właśnie pokazuję w skrócie. No, jeżeli chodzi o festyn tutaj, gdzie pierwszy raz jestem, bo jeszcze nigdy nie byłem na festynie Wspólnoty Europejskiej, Polski, Czech i Niemiec. I chcę właśnie zobaczyć, jak to wygląda w ogóle. Dlatego się udałem, wybrałem się tutaj właśnie i tutaj się specjalnie nagrywam właśnie, jeżeli chodzi o festyn Wspólnoty Europejskiej. To byłoby na tyle. No. Tu macham, o właśnie. No i teraz udaję się tam na festyn, wyłączam telefon i udaję się na festyn. Po prostu, no.